Cześć, witam wszystkich ponownie dzisiaj na wykopkach. Pogody mamy dzisiaj straszną, ale mam nadzieję, że damy radę. Jesteśmy tu na takim polu. Już w sumie to są stare śmieci, bo na tym polu wielokrotnie nie jest jeszcze posiane, jest tylko i wyłącznie zablokowany, tak żeby się nie sypiał. Nie chodzę po siano. Akurat tutaj, no, miałem pierwszy sygnał i wyskoczył mi taki kawałek, taki odłamek właściwie. Nie wiem, od czego może on być, ale na początek może być. To na razie tyle. Moi drodzy, mimo takiego silnego wiatru jednak humor mogę mieć dobry, bo wyskoczyła mi teraz monetka. Pierwsza dzisiaj. pięćdziesiąt groszy, prawdopodobnie rocznik tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt sześć, czyli P R L-ka. Tak to wygląda. No mówię, strasznie wieje, troszeczkę pada. To pole też jest wyrównane, także ja tu chodziłem, muszę się przyznać bez bicia, tu szedłem pierwszy raz yy, w listopadzie, jak w ogóle zaczynałem przygodę z wykopkami. Pierwszy raz wszedłem w tym miejscu właśnie po raz pierwszy i nie natrafiłem na, na, na tą monetę, a dzisiaj, no sami widzicie, jest. <laughs> No, takie moje zdziwienie trochę, ale dobra i to. Ruszamy dalej, zobaczymy, co będzie. Na razie. No i teraz wyskoczyło nam coś takiego. Co to jest? Nie mam pojęcia. Wam to oczyszczę. No jakiś kształt, bo widzę, także nie wiem, nie mam pojęcia, co to może być. To na razie tyle. Pogoda jest dzisiaj fatalna. Jeszcze gorsza jak wczoraj chyba nawet. W ogóle się nie przejaśnia, teraz zaczął padać śnieg. Ale miejmy nadzieję, że damy jeszcze radę trochę pochodzić i coś konkretnego znajdziemy. To na razie tyle. Mieliśmy kolejny sygnał. Skoczyła nam, nam taka kulka. No raczej to, to nie jest muszkietowa. Jakaś inna. No ale dobre i to. Dobre i to. Idziemy sobie dalej jeszcze. Dzisiaj ta pogoda naprawdę nam daje w kość, ale mam nadzieję, że jeszcze trochę wytrzymamy. Chociaż tam około godzinkę. No i zobaczymy, co nam jeszcze wyskoczy. To na razie tyle. Do następnego. No i wyskoczyła nam taka następna kulka. Jak tutaj. Taką jedną już znalazłem tam dalej. No nic, dobre i to. Dobre i to. Zobaczymy co. Może jeszcze nam tutaj wyskoczy gdzieś. Ale raczej już się będę zbierał, bo taka pogoda dzisiaj nienadzwyczajna. Także Jeżeli nic nie będzie, to spotykamy się przy podsumowaniu. To na razie. Bardzo krótkie podsumowanie. No niestety tylko tyle rzeczy udało mi się znaleźć, ponieważ pogoda była tak masakryczna. Strasznie wiało, nie dało się chodzić. Padał śnieg i w ogóle. Także no, tylko tyle rzeczy, ile tu widać niestety. No ale nie zawsze jest tak, jak człowiek by chciał. No dobra, zacznijmy od tej może. Ten kawałek o jakiegoś od, od, odłamka, nie wiem co to może być. Nie mam pojęcia. Tutaj coś takiego, jak to, też nie wiem. Tu dwie kulki, jedna z nich być może jest to i muszkiet, ale możliwe, że tak. Jednak, jednak możliwe, że tak. To jest kula muszkietowa i druga najprawdopodobniej też. Jak ona wygląda. No i monetka, monetka tylko jedna, ale o, dobre, dobre i to, że w ogóle jest. P R L K pięćdziesiąt groszy. Mam nadzieję, że następnym razem tych monet będzie więcej. No nic. Zawsze to jednak jest coś. To na dzisiaj tyle. Do następnego razu. Cześć.